A witajcie. Dobrze was widzieć. Fajnie, że, że możemy znowu wracać do listu do Hebrajczyków. Może niektórzy z was, niektórzy z was już kilkunaste kazanie z tego listu będą słyszeć, może niektórzy pierwsze. Studiujemy sobie list do Hebrajczyków od jakiegoś czasu i dlatego, znaczy w ogóle robimy to dlatego, że wierzymy, że list do Hebrajczyków, tak jak cały Nowy Testament, Stary Testament są częścią Bożego Słowa, które jest przez Boga natchnione. I pomimo tego, że to są starożytne kilkunastotysięc, nie, kilkutysiącletnie dokumenty, to wierzymy, że Bóg zostawił je również dla nas po to, żebyśmy się z tych tekstów uczyli tego, co On ma do powiedzenia na swój temat oraz na nasz temat. I pomimo tego, że czasy się zupełnie zmieniły, wierzymy, że ludzkie serce jest takie samo, że Bóg jest taki sam i możemy dalej z tych te- tekstów czerpać mądrość, zastanawiając się nad tym, co tam było napisane i o co tam chodziło i dlaczego było napisane tak, a nie inaczej i jak to możemy wyciągnąć z kontekstu pierwszego wieku na przykład do dwudziestego pierwszego, jak to ze wszystkim pogodzić. Więc docieramy po długiej i pewnie dla niektórych wyczerpującej podróży do naszego celu, do trzynastego, ostatniego rozdziału listu do Hebrajczyków i od razu uprzedzę, że nie będzie to jeszcze totalnie, totalne zakończenie. Zostawimy sobie jeszcze jedną taką wisienkę na torcie na następny raz. Ale jak to z końcówkami bywa, chciałoby się tutaj pokusić o jakieś podsumowanie, albo przynajmniej spodziewalibyśmy się, że sam autor się o podsumowanie pokusi. Trochę oczekujemy takiej formy, ja przynajmniej taki jestem. I autor dobija do brzegu ze swoim teologicznym traktatem i egzegezą Starego Testamentu. Było tam dużo różnych wątków. I w tych ostatnich słowach, no właśnie, spodziewalibyśmy się, że może padną jakieś, jakieś słowa spinające to wszystko w jakąś klamrę, jakieś, jakieś podsumowania, bo nie wiem jak wy, ale po przetrawieniu w mniejszym bądź większym stopniu zawiłych meandrów tego dokumentu tak naprawdę na pierwszy plan wysuwa się jedno pytanie. Tak jak zwykle chyba. Co z tym wszystkim zrobić? No dobrze, fajnie, że sobie poczytaliśmy, fajnie, że, że napisałeś, ale co z tego? No i właśnie, rzeczywiście zaczynając lekturę od ostatniego, trzynastego rozdziału, e, pojawia się tutaj garść, zaskakująco mała garść, e, krótkich i praktycznych porad do życia, czy dla życia tego zboru. E, I myślę, że lądując z naszą lekturą dość łatwo jest potraktować te wersy tak pobieżnie i powierzchownie. Mieliśmy dużo ciężkiej teologii w dwunastu poprzednich rozdziałach i trzynasty rozdział rzuca nam jakieś takie trochę wręcz od niechcenia, wydaje się, praktyczne porady. Natomiast jak to zwykle bywa z Bożym Słowem, myślę, że zrobilibyśmy duży błąd, prześlizgując się po tych wersetach bez większej refleksji i zajrzenia w szczegóły. Dlatego dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę w tych kilku zdaniach, które przeczytaliśmy, na, na zasadzie parę rzeczy.
I zanim, może nie będę mówił na razie, o czym będę mówił, natomiast myślę, że ostatecznie całe clue tego kazania i to, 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 to chciałbym nam pokazać, to chciałbym, żebyśmy docenili pewne rzeczy jeszcze bardziej niż pewnie je cenimy. Chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na rzeczy, które pomimo, że są na pewno dla nas ważne, wydaje mi się, że wymagają przypomnienia i pamiętania o nich i specjalnego, specjalnego docenienia. Więc zaczęliśmy naszą lekturę od końcówki rozdziału dwunastego, natomiast chciałbym omówić ten tekst, zacząć ten tekst omawiać od pierwszych wersetów trzynastego rozdziału, jeszcze potem do tego dwunastego na koniec wrócimy. Więc zanim będziemy sobie ten tekst czytać i analizować, pomódlmy się jeszcze, skłońmy nasze głowy i oddajmy ten czas Bogu w krótkiej modlitwie. Ojcze, dziękujemy Ci za ten czas, dziękujemy Ci za Twoje słowo, dziękujemy Ci za to, że po raz kolejny możemy do niego sięgać w tej formie. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że Ty nas, wierzymy, przez nie przeprowadzasz. I też, Panie, dziękujemy Ci i prosimy Cię jednocześnie o to, żebyś tak jak poprzednio ukazywał nam swoją mądrość. My tutaj pokornie przychodzimy i próbujemy czytać rzeczy, które, które, które są bardzo stare i, i czasami też bardzo trudne, ale wierzymy, Panie, że Ty je natchnąłeś i Ty do dzisiaj przez nie przemawiasz. I dlatego prosimy Cię o to, żeby rzeczywiście to słowo mówiło do naszych umysłów i serc. Amen. Więc cóż, no otwórzcie swoje Biblię na tym trzynastym rozdziale, przeczytajmy sobie trzy pierwsze wersety. Miłość braterska niechaj trwa. Gościnności nie zapominajcie, przez nią bowiem niektórzy, nie wiedząc o tym, gościli aniołów. Pamiętajcie o więźniach, jakbyście współwięźniami byli, o uciskanych, skoro sami również w ciele jesteście. Więc pierwszą rzeczą, o której czytamy, jest no właśnie kilka na pierwszy rzut oka takich mm, ogólnych, bardzo ogólnych zaleceń i rad, które wydają się dosyć porozrzucane tematycznie na różne rzeczy. I autor wspomina o miłości, o gościnności, o wspieraniu więźni, więźniów. I tak jak pobieżnie to czytamy, to ciężko się zdobyć na jakąś większą refleksję. Dlatego, że nie wiem jak, jak, jak wy, ale jakby ciężko tutaj mi na pierwszy rzut oka przypisać jakiś wspólny mianownik. Staje się to jednak dużo prostsze, gdy spojrzymy na oryginalny tekst i my nie robimy tego zbyt często. To nie jest jakoś super mocno wymagane. To potrafi być pomocne i w tym wypadku wydaje mi się, że jest. I ci z was, którzy liznęli chociaż trochę biblijnej greki, pewnie kojarzą, że w tym języku jest kilka określeń tłumaczonych, tłumaczonych na polski jako miłość. Wiem, że dosyć zaawansowanie idziemy tutaj, ale obiecuję, że nie będzie tak ciężko. Jest kilka określeń, które po polsku tłumaczy się jako miłość i te określenia mają różne znaczenie, ale oczywiście znaczą, jak wyrażają jakąś formę miłości. Więc nie roztrząsając tego za bardzo, w pierwszym wersecie właśnie mamy jedno z tych słów. I ten pierwszy werset używa słowa Filadelfia.
Co bardzo trafnie ujęte jest tutaj jako miłość braterska, gdyż końcówka Adelfia pochodzi właśnie od greckiego słowa oznaczającego brata. Innymi słowy, czy też dosłownie, w pierwszym wersecie autor mówi: Filadelfia niechaj trwa. Dlaczego to jest ważne? Bo fajnie, super grecki, ale co z tego? Co z tego wynika? Kiedy patrzymy na drugi werset, on zaczyna się słowami nie zapominajcie, albo też nie lekceważcie gościnności. I dosłownie autor używa tutaj słowa nie lekceważcie filoksenii, czyli miłości do obcych. Słowo ksenos, do dzisiaj używamy go często w języku polskim, w słowie na przykład ksenofobia, czyli strach przed obcymi. A więc i to oczywiście daje nam do myślenia, mi się wydaje, czym powinna być gościnność tak w ogóle, kiedy patrzymy na, na, na to, w jaki sposób ona jest ujęta. Choć o, oczywiście jest to bardziej kwestia pewnie języka greckiego niż Biblii. Niemniej jednak myślę, że powoli możemy dostrzec, dostrzec pewien obraz tego, co próbuje pokazać nam autor. Tak, on używa bardzo, bardzo blisko albo bardzo mocno spokrewnionych ze sobą słów. I myślę, że robi, że robi to nie, nie przez przypadek. Mówi, pamiętajcie o Filadelfii, pamiętajcie o miłości do siebie nawzajem, pamiętajcie o braterskiej miłości, ale nie lekceważcie filoksenii, czyli miłości do obcych. I widzimy u niego taką troszeczkę odwróconą, ale, ale myśl apostoła Pawła, który na przykład w liście do Galacjan w szóstym rozdziale pisze: przeto póki czas mamy, dobrze czynimy wszystkim, ale najwięcej domownikom wiary. Więc tak jakby autor chciał powiedzieć, tak jakby Paweł chciał powiedzieć, tak jakby czyńmy wszystkim, jakby traktujmy wszystkich z miłością, nawet tych obcych, ale pamiętajmy również o domownikach wiary. I autor listu do Hebrajczyków stawia po prostu tezę w nieco inny, z, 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 z nieco innej perspektywy. I w końcu werset trzeci podziela ten sam motyw, z tym, że pojawia się tutaj słowo nie tyle zbliżone fonetyką, a, a zbliżone sensem po prostu. On mówi, nie zapominajcie o gościnności i później w trzecim wersecie mówi, pamiętajcie o więźniach, nie zapominajcie o tych i pamiętajcie o tych. Więc trzecią grupą osób, osób, o których pisze autor, są więźniowie. I choć w istocie idzie on dalej, mówi nawet o uciskanych, co moglibyśmy pewnie uogólnić do tych odrzuconych, niesprawiedliwie potraktowanych, tych, tych, którzy się źle mają. Więc mamy trzy grupy osób. Mamy pozornie różne zalecenia, ale w istocie widzimy, że chyba tak naprawdę skupiają się one na jakimś wspólnym mianowniku. Autor chce nas popchnąć do postawy, która jest okazywaniem praktycznej miłości wobec innych ludzi. Zaznacza, tak trochę w rytm pytania, na które odpowiedział kiedyś Jezus, kiedy zapytany jest, kto jest moim bliźnim, że tą miłość mamy okazywać sobie nawzajem, tych, tych, tym, których nie znamy, a nawet tym, których społeczeństwo czy system odrzuciło i, i wyrzuciło gdzieś na życiowy margines.
I ten oraz inne przykłady używają w tym miejscu słowa gościnność. I myślę, że, że jest ono naprawdę wspaniałe, by ująć po prostu to, co próbuje tutaj autor powiedzieć. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali na ten temat, na temat gościnności. I pomyśleli o nim bardzo szeroko, zarówno w kontekście naszego prywatnego życia, naszej codzienności, naszego domu, naszej rodziny, ale też, zarówno w, ale też w kontekście naszego zboru, naszego kościoła, tego, w jaki sposób, um, w jaki sposób witamy i przyjmujemy ludzi tutaj. Więc duże pytanie, które tu się pojawia, brzmi, dlaczego gościnność jest taka ważna? Innymi słowy, czemu mamy się skupiać i upatrywać w gościnności coś, coś cennego i coś ważnego? Więc po pierwsze, gościnność jest przyjmowaniem siebie nawzajem, takich jacy jesteśmy, zarówno tych, których znamy, jak i tych, których nie znamy. Jest to dla nas ważne dlatego, i przede wszystkim, po pierwsze, jest ważne dla nas dlatego i powinno być dla nas ważne dlatego, że jest to obrazem i, i praktykowaniem, spełnieniem, wypełnieniem Ewangelii. I co mam na myśli? Wiecie, kiedy zapraszacie, zapraszacie kogoś do siebie do domu, jakkolwiek nie rozumiecie gościnności, i wiem, że mamy różne zwyczaje i niektórzy przez gościnność e, rozumieją zaproszenie ludzi do domu i pozwolenie, żeby zamówili sobie pizzę. Niektórzy rozumieją przez gościnność zaproszenie ludzi do domu e, i zorganizowanie wigilii podczas czwartkowego obiadu. I, i, a niektórzy gdzieś tam są pośrodku. I, i różne formy dla różnych ludzi e, myślę, że są okej. Więc jakkolwiek nie rozumiemy gościnności, kiedy zapraszamy kogoś do domu, to robimy właśnie to. Robimy, zapraszamy go do siebie. Często do swojego stołu. I to się może wydawać bardzo zwykłe i niepozorne. Ja tutaj, okej, super Piotr, nie odkrywasz żadnej genialnej tajemnicy, tak? Zapraszamy do, ludzi do siebie do stołu. Ale w istocie wasz stół nie jest czymś zwykłym, nie jest czymś pospolitym. Nie jest czymś, czymś zupełnie naturalnym. Nie można do niego usiąść z ulicy, tak jak wchodzimy do restauracji. Potrzebujemy zaproszenia. Potrzebujemy może, niektórzy nie potrzebują zaproszenia, mają drzwi otwarte zupełnie, ale, ale dalej musimy wiedzieć, że możemy tam wejść. Gościnność i wspólne łamanie chleba, jak czasami nazywa to Nowy Testament, to zaproszenie kogoś spoza domu do domu. Do najbardziej prywatnego i intymnego miejsca życia. Tam, gdzie toczy się wasze rodzinne, wspólne życie. Tam, gdzie, tam, gdzie toczą się rzeczy, które, których, które pozostawiacie tylko w rodzinie, które zostawiacie tylko dla rodziny, dla tych najbliższych. I to jest, to zawsze było wyjątkowe. Ci z was, którzy znają trochę historii, albo którzy oglądali Grę o Tron, a pewnie słyszeli o istnieniu czegoś takiego jak prawo gościnności.
Które to prawo zostało gdzieś tam sformułowane w najbardziej mrocznych czasach średniowiecza, kiedy istniało to jako taka niepisana instytucja, ale to było coś zwykłe, coś, coś więcej niż zwykły obyczaj, niż po prostu dobre maniery. To było coś więcej niż, niż właśnie niż, niż coś, do czego ludzie byli przyzwyczajeni. To było święte prawo, którego złamanie było niezwykle potępiane. Prawo polegające na tym, że jeżeli ja wpuszczam cię do mojego domu, jeżeli jesz mój chleb pod moim dachem, to ja nie mam ci prawa skrzywdzić i ty, i ty nie masz prawa mnie skrzywdzić. Obojętnie kim jesteśmy i obojętnie, obojętnie czy nie jesteśmy wrogo do siebie nastawieni. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli dzielimy ze sobą dach, dom, stół, posiłek, to jesteśmy w miejscu zarezerwowanym dla rodziny. Jeśli więc wchodzisz jako gość, to witaj w kręgu relacji. I tym jest gościnność. Jeżeli wchodzisz jako gość, to wchodzisz do miejsca, które jest zarezerwowane dla rodziny. I wydaje mi się, że warto to docenić. Warto o tym pamiętać. Jeżeli ktoś mnie zaprasza gdzieś, to ja tam nie mam prawa być. To nie jest naturalne i normalne. Nawet jeżeli, nawet jeżeli czasami tak, tak nam się wydaje. I wspomniałem, że myślę, że powinno to być dla nas wyjątkowo ważne, gdyż w niesamowity sposób obrazuje to właśnie Ewangelię. Pomaga nam ją zrozumieć, pamiętać, przypominać sobie i się nią dzielić. Dlatego, że dzieło Chrystusa na krzyżu jest ostatecznym i największym dziełem gościnności. Bo to sam Bóg w Jezusie zaprasza cię do swojego domu. W ten sposób, oczywiście w pewnej formie, można by było opisać Ewangelię. Ciebie, który byłeś przez swój grzech, przez swoją winę odrzucony, byłeś brudny i niegodny. Nikt cię w tym domu powinien nie chcieć. A to Bóg Wszechświata zaprasza cię do stołu, do siebie do domu. W istocie więc myślę, że to właśnie dlatego Boże Słowo wzywa nas do gościnności, gdyż jest to piękna forma okazywania sobie miłości, która przypomina nam, uczy nas i, i, i zwiastuje dobrą nowinę. Więc to było pierwsze. Po drugie, dlaczego gościnność jest ważna i dlaczego powinniśmy ją cenić? Zwróćcie uwagę, drugi werset, druga część tego wersetu mówi, że przez gościnność niektórzy, nie wiedząc o tym, aniołów gościli. I tutaj autor, wydaje się, nawiązuje do pewnych wydarzeń zapisanych w Księdze Rodzaju. Znowu kusi mnie, żeby tam wejść, ale zostawiam zamknięte na razie. Więc nie chcę tutaj sugerować i wydaje mi się, że ten tekst też nie chce nam tego sugerować, że jest taka zasada, tak, że, albo że to powinna być jakaś dla nas ostateczna motywacja, że zapraszajcie ludzi, bo może będziecie gościć aniołów. Tak? Zapraszam nowe osoby, bo a nuż będzie to anioł, albo przynajmniej kuzyn Lewandowskiego, to może jakoś potem do, podzielę się telefonem.
Myślę, że nie o to chodzi. Myślę, że to nie powinna być nasza motywacja i myślę, że autor nas do tego nie popycha. Nie mówi o tym, niech gościnność będzie ważna, żebyście przypadkowo zawarli jakiś deal życia z osobą nieznajomą. Myślę, że idea tu zawarta jest dużo szersza. I sprowadza się do tego, żebyśmy nie lekceważyli gościnności, dlatego że ona sprowadza więcej błogosławieństwa niż nam się wydaje. Że czasami będziemy gościć ludzi, którzy będą dla nas ogromnym błogosławieństwem, pomimo tego, że w ogóle się tego nie spodziewaliśmy. To nawet nie jest kwestia tego, kogo będziesz gościć, lecz tego, czego się, czego się nie spodziewasz, że ta wizyta może przynieść. Jest takie polskie przysłowie, gość dom, Bóg w dom. I ono w pierwszej mierze, tak jak się wydaje przynajmniej, w sensie byłem całkiem dobrym z Polaka, ale to tam zawsze można było różnie interpretować. A w każdym razie to przysłowie chyba w pierwszej kolejności mówi o naszym stosunku do gości. Tak ja mam traktować gościa, tak jakbym traktował Boga, który do mnie przyszedł. I pewnie. Natomiast zobaczcie, że jednocześnie ono wskazuje, że ten gość to jest ktoś ważny. Tak? Że ta wizyta jest czymś ważnym. Że ona, że ona jakby ekstrapolując tą myśl, można powiedzieć, ta wizyta może być dla mnie błogosławieństwem. Innymi słowy, autor próbuje nam przypomnieć, nie lekceważmy przyjmowania z miłością nieznajomych osób. Bądźmy otwarci, tak? Dlatego, że on mówi o tej filoksenii, do, o miłości do obcych, o tych, których nie znamy. Dlatego, że jest tak wiele rzeczy, których Bóg może nas przez, których może nas przez te osoby nauczyć, nam pobłogosławić, pokazać, pomóc, zmienić, pocieszyć, zachęcić. Doceńmy to. Doceńmy tą drugą osobę na drugim końcu stołu, nawet jeżeli jej nie znamy. Jest taka piękna scena w dość niedocenionym filmie postapokaliptycznym z dwa tysiące dziesiątego roku o tytule The Book of Eli. Polecam, można sobie nadrobić. Podejrzewam, że może nie widzieliście. I świat wykreowany w tym filmie jest zraniony wojną nuklearną. Jest wrogi, obcy, ludzi jest niewiele, dużo, wielu zginęło, a ci, którzy przeżyli, są wobec siebie nieufni po prostu. I w pewnym momencie główny bohater podróżuje przez pewne miasto i zatrzymuje się tam na noc. Dostaje kolację, dostaje swój pokój i zaprasza do stołu dziewczynę, która podała mu tą kolację, a której zupełnie nie znał. To była po prostu dziewczyna, która gdzieś tam pracowała w tym, w tej, w tej instytucji. I kiedy ona siada, on proponuje, że pomodli się przed posiłkiem. I mówi: Panie, dziękujemy Ci za ten posiłek. Dziękujemy Ci za ciepłe łóżko i dach nad głową w tą zimną noc. Dziękujemy Ci za dar towarzystwa w tych ciężkich czasach. Amen. Dziękujemy Ci za dar towarzystwa w tych ciężkich czasach. To jest krótka i piękna modlitwa, która obrazuje, jak niesamowicie ważny i cenny jest ten drugi człowiek po drugiej stronie stołu, z którym możesz podzielić się posiłkiem. Nawet jeżeli go w ogóle nie znasz. Nawet jeżeli się w ogóle go nie spodziewałeś.
I pytanie chyba, które chciałbym nam w związku z tym zostawić, jest takie, czy my jesteśmy gotowi na to, żeby, żeby się nie spodziewać. Czy to jest tylko tradycja wigilijna raz do roku, pusty, pusty talerz dla nieznajomego wędrowca, którego nie wpuścilibyśmy, gdyby zapukał. Czy jesteśmy gotowi na to, że, żeby zapraszać ludzi, których nie znamy, których, których może tylko kojarzymy, albo którzy są zupełnie obcy. A czy jesteśmy gotowi na to i przygotowani na to? Czy mamy dodatkowy posiłek w lodówce? A moja żona czasami ma takie, taką instytucję w naszej zamrażarce awaryjne kotlety, które już są zrobione, można tylko wrzucić, odgrzać i jak ktoś przyjdzie przypadkowo, to można go poczęstować. Bardzo to jest fajne. I właśnie, czy jesteśmy gotowi? Czy mamy więcej jedzenia, którym się możemy podzielić? Czy chcemy, żeby ludzie mogli przyjść do nas? Czy będzie głupio, bo nie jesteśmy w stanie ich ugościć w taki sposób, jak wydaje nam się za właściwy? Znowu różne formy, nie wydaje, nie, nie musimy ich teraz oceniać. I w końcu po trzecie. Ostatnia myśl na temat tej gościnności wyrażona w trzecim wersecie pokazuje nam, że gościnność to jest co? To jest forma akceptacji, której tutaj tak bardzo potrzebujemy od siebie nawzajem. I autor wspomina tutaj o więźniach, natomiast tak jak zwracałem uwagę wcześniej, kontynuuje i mówi też, że ta idea tak naprawdę rozszerza się do, do różnych ludzi wykluczonych, tych, którzy są odrzuceni, tym, tych, którzy są może mniej lubiani, zapomnieni, lekceważeni. Wiecie, ciężko jest podkreślić, jak to jest ważne, jak łatwo i wygodnie o tym nie myśleć, dopóki nie usłyszycie kogoś, kto się zastanawia, dlaczego nikt go nie zaprasza nigdy do siebie. I takie pytania łamią serca. Jasne, może być mnóstwo powodów takiego stanu rzeczy. Jest mnóstwo powodów takiego stanu rzeczy. Nie wchodząc w szczegóły, chciałbym nas zachęcić do pomyślenia o tych, których, których może nie zapraszaliśmy, których, co do których może jesteśmy uprzedzeni, których znamy, ale może nie lubimy, którzy są u nas w kościele, ale z jakiegoś powodu, z jakiegoś powodu nie mamy z nimi większych relacji. I może nie róbmy tego zaraz po nabożeństwie. Jakie wnioski z kazania, cześć, a właśnie chcieliśmy zaprosić, bo to było lekko niezręczne, ale może jest jakiś projekt na dłuższy, na, na dłuższe miesiące. Pamiętajmy o tym. Wydaje mi się, że niesamowitym błogosławieństwem naszego Kościoła byłoby to, gdybyśmy, gdybyśmy postanowili sobie gdzieś tam w sercach właśnie o tym, żeby pamiętać o tych, o których zwykle nie pamiętamy. Dlatego, że w Bożych oczach my wszyscy, jak tu jesteśmy, każdy z nas, zas- zasługiwaliśmy na odtrącenie, na brak zaproszenia, na brak akceptacji. Ale Bóg w Chrystusie wyciągnął, wyciągnął do nas rękę, okazując nam miłość tak wielką, jak to tylko było możliwe. Jakże to jest piękna i zachęcająca myśl. I wiecie, naprawdę wierzę w to, że możecie być niesamowitym Bożym narzędziem zachęcenia, jeśli otworzycie się kogo, na kogoś nowego. A zarazem to może być niesamowitym błogosławieństwem dla was, czymś naprawdę cennym i wartościowym, czymś, czego się w ogóle nie spodziewacie.
Myślę, że warto potraktować to jako coś ważniejszego niż traktujemy. Autor jednak na tym nie kończy i kontynuuje swoją myśl dalej, nieco rozszerzając swoje poszukiwania. W czwartym wersecie mówi: małżeństwo niech będzie we czci u wszystkich, a łoże nieskalane. Rozpustników bowiem i cudzołożników sądzić będzie Bóg. Niech życie wasze będzie wolne od chciwości, poprzestawajcie na tym, co posiadacie, sam bowiem powiedział, nie porzucę cię ani nie opuszczę. Tak więc z ufnością możemy mówić, Pan jest pomocnikiem moim, nie będę się lękał, cóż może mi uczynić człowiek. I teraz po raz kolejny wydają się to być takie raczej luźne, niepowiązane ze sobą myśli, kolejne jakieś zalecenia i rady. Ale kiedy przyglądamy się tym wersom nieco bliżej, to znowu zaczynamy wychwytywać pewne podobne, znajome już motywy. Czytamy zalecenia dotyczące małżeństwa i zalecenia dotyczące chciwości. I okazuje się, że te pozornie, no właśnie, niezwiązane ze sobą aspekty życia są jakoś ze sobą skorelowane. Po pierwsze, autor wspomina o czystości seksualnej w małżeństwie, o łożu nieskalanym, które oznacza zatrzymanie gościnności, którą tak wcześniej zachwalał, na zewnątrz naszych sypialni. Także tam nie zapraszamy gości. I możemy to potraktować jako taką dobrą biblijną radę po prostu. Taką solidną radę życiową, pewnie nie trzeba być chrześcijaninem, żeby to działało u was w życiu. Ale zobaczcie, że kiedy czytamy ten fragment dalej, to okazuje się, że, że jest to znowu szersza myśl. W tym samym duchu autor wspomina w piątym wersie, żebyśmy poprzestawali na tym, co mamy. Jeżeli nie wiemy, że chodzi o pieniądze, bo w tym wersecie chodzi o pieniądze, no to moglibyśmy podejrzewać, że chodzi o różne rzeczy. Na przykład o małżeństwo, na przykład o twoją żonę albo męża. Pozostań na tym, co masz. I zobaczcie zresztą, jak motywuje to autor, wspominając o tym, że Bóg troszczy się o nas, mówiąc, nie porzucę cię ani nie opuszczę, kiedy mówi o finansowych sprawach. No ale tak mocno kojarzy to przecież zaufanie w kwestii finansowej do Boga z zaufaniem współmałżonków do siebie nawzajem, którzy sami sobie obiecują, nie opuszczę cię aż do śmierci. I po drugie, poprzestanie na tym, co, co, co mamy, czy co posiadamy, polega na również, znowu w rytm tego kazania, na docenieniu tego, co posiadamy. Autor mówi, żeby małżeństwo było u nas we czci, czyli żebyśmy sobie je wysoko cenili, żebyśmy, żebyśmy je wartościowali ponad wiele innych rzeczy, żeby było dla nas cenne, drogie i wartościowe. I zaraz po tym wspomina, żebyśmy raczej zrezygnowali, z dosłownie mówi tam o tym, żebyśmy zrezygnowali z miłości do pieniędzy. Innymi słowy, te wersy próbują powiedzieć, ceńcie swoje pieniądze choć trochę mniej, a swoje małżeństwa choć trochę tak bardzo, jak cenicie swoje pieniądze. Ceńcie swoje pieniądze choć trochę mniej, a swoje małżeństwa choć trochę tak bardzo, jak cenicie swoje pieniądze.
Ile małżeństw na świecie nie uległoby rozpadzie, gdyby ludzie cenili i uważali za wartościowe to, co Bóg za takie uważa. Albo o ile piękniej i lepiej wyglądałoby nasze małżeństwo, gdybyśmy przykładali odpowiednią wagę do tych priorytetów. Ile kłótni moglibyśmy uniknąć. W jakim miejscu moglibyśmy być, gdybyśmy skupili się bardziej na tym, co jest między nami, zamiast na tym, co jest dookoła nas. Wiecie, ten tekst łączy ze sobą te dwie sprawy, dlatego że w pewnym momencie pogoń za kasą przestaje być dbaniem o rodzinę, bo do pewnego stopnia ona jest dbaniem o rodzinę. Ale ciekawe jest to, że zobaczcie, ono przestaje być, ono przestaje być dbaniem o rodzinę, a zaczyna być brakiem zaufania wobec Boga. Nie zaczyna być tylko i wyłącznie krzywdzeniem tej rodziny. Zaczyna być czymś dużo więcej. Zaczyna być brakiem zaufania wobec Boga. Więc ostatecznie zobaczcie, że ten cały dłuższy fragment próbuje nam zwrócić uwagę bardzo konkretnie na jedno. I to nie jest nic odkrywczego, ale pamiętajmy o tym, myślmy o tym. Doceń ludzi, którzy są dookoła ciebie. Instytucje takie jak gościnność czy małżeństwo wiążą się z pewną wagą nie bez powodu. One pokazują nam Boży charakter. One pokazują nam, co ma być ważne. Gościnność jest tak podniosłą czasami dla nas sprawą w niektórych kulturach i była świętą sprawą historycznie. Małżeństwo jest takim podniosłym dla nas aspektem życia. Ślub jest tak ważną uroczystością, dlatego że one są ważne. Dlatego, że powinniśmy zwrócić na to większą uwagę. One pomagają nam służyć sobie nawzajem i przypominają o sednie Ewangelii, o Bogu, który przyszedł na świat i umarł za nasze grzechy, by wziąć nas do siebie, by żyć z nami w najbliższej relacji. Kiedy więc słuchaliśmy dzisiaj początku tego tekstu, który zaczęliśmy w końcówce dwunastego rozdziału, przeczytajmy sobie jeszcze te dwa wersety, dwudziesty ósmy i dziewiąty z poprzedniego rozdziału. Przeto okażmy się wdzięcznymi, my, którzy otrzymujemy królestwo niewzruszone. I oddajmy cześć Bogu tak, jak Mu to miłe, z nabożnym szacunkiem i bojaźnią. Albowiem Bóg nasz jest ogniem trawiącym. I widzimy tą powagę, tą doniosłość, to wezwanie, które trzeba przyznać ciąży. I jest pewnego rodzaju wyzwaniem, tak? Kiedy autor mówi, w związku z tym wszystkim, co do was napisałem w tym liście, okażcie się wdzięcznymi. I zobaczcie, że kiedy pisze dalej, to okazuje się, że kryje się za tym praktyczna prawda, która jest zarazem zupełnie prosta, jak i niesamowicie piękna i złożona. Prawda o tym, jak mamy siebie traktować, jak mamy do siebie podchodzić. Prawda o przejmowaniu siebie w miłości, która obrazuje wielkość Ewangelii, która jest okazywaniem wdzięczności wobec Boga, który oddał za nas wszystko.
I wiecie, modlę się i życzę nam, żeby Bóg nam w tym błogosławił, żeby pomagał nam, żebyśmy potrafili te rzeczy doceniać coraz bardziej i bardziej. Wydaje mi się, że no właśnie, że jest, są to rzeczy, których, których, które powinniśmy cenić w życiu jako jedne z najważniejszych. A jeżeli będziemy je cenić jako jedne z najważniejszych, wierzę w to, że Bóg będzie to błogosławił.